Jesteśmy na wykresie euro-dolara. Co wydarzyło się dzisiaj? Jak na załączonym obrazku widać, trochę tego jest. To i tak nie jest wszystko, ale może zaczniemy od, od najprostszych poziomów, czyli od oliwek. Zgodnie z modelem oliwkowym o godzinie dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt dziewięć, zgodnie z modelem łączonym metodologii M M D i D M L, z tego poziomu tutaj powinniśmy dojechać do tego miejsca. Tu. Tyle model, tak? Jak już są oliwki, to drugi element. W okolicach godziny trzeciej czasu brokera, czyli Purple Trading, powinniśmy być na oliwkach. Z tym poziomem dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt dziewięć są dwa schematy związane. Jeden to jest ten, że jesteśmy tu w okolicach godziny trzeciej i jak popatrzycie na historię, to faktycznie na euro U S D, nie tylko, na innych parach również, bardzo często minuta z dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt dziewięć pokrywa nam się z poziomem ceny w okolicach godziny trzeciej. Popatrzcie, bardzo proszę, popatrzcie na, na wykres. Za wyjątkiem, uwaga, za wyjątkiem przejścia z piątku na poniedziałek. To, to jest ważny wyjątek, jakby łamiący, no można by rzec, że łamiący regułę. Ale w narzędziach, które macie w robocie do rozgrywania, jest taka opcja, że po prostu oliwki odgrywamy od poniedziałku do czwartku według tego modelu, a w piątek po prostu kończymy na koniec dnia. Koniec. Teraz tak, drugi model związany z tym poziomem jest taki, że cena bardzo często wraca do tego poziomu, tutaj tego, może będę go malował, o, tak, e, tutaj tego oliwkowego, wraca w okolicach godziny, czy tam po godzinie dziewiątej rano. I jeżeli zaliczymy tutaj ten poziom w okolicach godziny dziewiątej, no to możemy tam jechać góra, dół, już robić różne inne scenariusze. Ale jeśli nas tutaj nie było, to rośnie nam znowu prawdopodobieństwo, ta nieśmiertelna statystyka, że w okolicach startu Stanów Zjednoczonych, czy w ogóle podczas sesji amerykańskiej, ten poziom może zostać zretestowany. Nie musi, może. I jeżeli zretestowany zostanie, a zauważcie, że byliśmy tutaj w okolicach godziny trzynastej dwadzieścia i kręciliśmy się to jeszcze tak ciut, ciut. Co to oznacza? Że do tego poziomu cena prawdopodobnie będzie chciała wrócić. Jeżeli, jeżeli przyjmiemy, bo oczywiście jest to w tej chwili tylko pewne założenie, że będziemy mieli dziś, jutro, tuż po weekendzie, zmianę kierunku na spadkowy. To jest, nie ukrywam, coś, czego, na co, na co oczekuję i, i chciałbym się na to zabrać. To dzisiaj o dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt dziewięć Zakładam, że cena powinna znaleźć się możliwie najniżej i dopiero potem pojedziemy w górę. Więc być może będziemy właśnie na tym poziomie. Zobaczymy, co się, co się tutaj wydarzy. Czyli ten poziom tu, w mojej ocenie on jest do zretestowania. Może dzisiaj, może jutro, ale generalnie on jest do zretestowania, a jednocześnie oczekiwałbym, że o dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt dziewięć będziemy gdzieś tutaj na dole, a potem pojedziemy do góry. I teraz, dlaczego do góry? Ano dlatego, że z dużej perspektywy, takiej naprawdę dużej, mamy poziom limka reakcyjny. On powinien być zaliczony, ale bardziej powinny być zaliczone te, które są na dole. Więc mamy tutaj poziom limka do zaliczenia. O. I do tych poziomów limka dołożymy sobie redy, czyli tygodniowe wsparcie i opory. Zauważcie, że jesteśmy w tej chwili na, już praktycznie poza strefą, a powinniśmy na redach, tak? Tydzień, a tydzień w D M L-u na redach zaczyna się i kończy w środę, powinniśmy znaleźć się w tej przestrzeni. Jeżeli znajdziemy się wyżej, powinniśmy do niej spaść. Jeżeli spadniemy niżej, to powinniśmy do tej przestrzeni wrócić. Tyle mówi statystyka. I teraz zobaczcie, gdzie zaliczyliśmy w tej chwili dzisiejszy szczyt. On jest tutaj na E X-ie. Jest jeszcze E X i sądzę, że to jest poziom, który no, w mojej ocenie będę oczekiwał, że nawet tam dojedziemy i stamtąd będę chciał pojechać ku dołowi, będę oczekiwał tam odwrócenia, a nawet tu. Dlaczego tu? Tu mamy zostawiony, a widzicie nawet tro-, trochę wyżej, poziom Sky Blue, poniżej Sky Blue X. Plan był taki, że powinniśmy być w kwietniu, powiedzmy na początku maja, ale założenie było, że w kwietniu, na poziomie zero przecinek dziewięć na euro-dolarze. Czy tak będzie? Nie wiem. Wiem tylko, że bodajże dwa albo trzy lata temu mówiliśmy o tym, e, i to też sygnalizowały poziomy z D M L, że ropa będzie po dwa dolary. Nikt w to nie wierzył, ze mną łącznie. I drugi element, e, było też coś takiego, że mówiliśmy, że U S D J P Y będzie po sto dwadzieścia jenów, czy nawet sto dwadzieścia dwa jeny. Był wtedy po sto trzy. Też traktowaliśmy to jako anomalię.
No, w tej chwili U S D J P Y jest dużo, dużo wyżej. Jeszcze w kontekście limek, zobaczcie, jest taki przypadkowy poziom, no, jeżeli można mówić o przypadkach. Jest taki przypadkowy poziom tutaj. On jest do zrobienia. jeden zero trzy dwa sześć sześć. Kiedy? Nie wiem. Wierzcie mi, nie wiem. Ale jeżeli rynek odwróci się tutaj w tym poziomie, w którym oczekuję, to uważam, że do tego poziomu dojechać powinniśmy i to dość szybko. Byłby to początek drogi do tego wspomnianego wcześniej zero dziewięć. Wspominałem chyba w zeszłym tygodniu jeszcze, bo tutaj to myślę, że tak dodatkowo, e, dołożę. Dopuszczam, że rynek wybije jakimś pinem, gwałtownym ruchem do miesięcznych poziomów tu. Na górze mamy miesięczne poziomu, poziomy, mm, oporu. No i że ta reakcja będzie dopiero tutaj. Musielibyśmy wybić stop lossy tutaj nad szczytem wtedy. No, nie wykluczamy czegoś takiego, nie? Ale że, że wtedy, jeżeli będzie reakcja, a mamy do końca miesiąca jeszcze tydzień, no to ta reakcja powinna być tutaj. Scenariusz taki, tak? Scenariusz jeszcze jest taki, że rynek przyklei nam się do tej miesięcznej, tutaj, do tej miesięcznej strefy i przez najbliższy tydzień będziemy tu konsolidowali. Wtedy mój plan na spadki, a no nie chcę powiedzieć, że wziął w łeb, ale może to chwilę potrwać. Dlaczego? Dlatego, że jak otworzy nam się nowy miesiąc, będziemy mieli nowe zakresy. Dlatego przez ten tydzień, najbliższy, bardziej przyszły, powinniśmy spaść jak najniżej, po to, żeby te zakresy, jeżeli ten mój scenariusz spadkowy ma być zrealizowany, żeby zakresy miesięczne były możliwie najniżej. Tak? Czyli jakaś taka, jakaś taka jazda typu, e, tutaj, mm, spadek, podbitka z wybiciem szczytów, może jeszcze wyżej, zjazd, za początku tutaj jakby taki tutaj reakcja, czy to na wybicie stop lossów, czy to właśnie tutaj w tej strefie, którą Wam pokazywałem. No i tak zamkniemy tydzień. No i, i potem będziemy mieli tak naprawdę tydzień na to, żeby tutaj, e, rozjechać wszystko. I teraz uwaga, jeszcze jedna rzecz na tym etku, bo tak, e, głośno myślę, jak zazwyczaj patrzę na wykres jednak z trochę mniejszych perspektyw, mm, to teraz rysuje mi się taki, taki scenariusz, że jeżeli stąd hipotetycznie spadniemy, to powinniśmy, jeżeli model ma się zrealizować, wrócić do tego poziomu. Czyli powiedzmy, że w tym miejscu wyznaczamy nowe redy na kolejny tydzień, czyli tu powinniśmy być w środę około południa w przyszłym tygodniu.
Później strzał w górę, żeby rozliczyć redy. No i później jazda na dół. Dlaczego? No po to, żeby z końcem tygodnia to te, zakre-, te zakresy, które tutaj maluję, zdają się mnie samemu takie trochę niewiary-, niewiarygodne, niesamowicie duże, ale jak spojrzycie na tego typu ruch, który też trwał krócej niż tydzień, no to one są porównywalne, no może, może trochę mniejszy jak ten, który tutaj wymalowałem. Więc taki scenariusz na euro-dolarze, ja osobiście pod taki scenariusz się e, będę przygotowywał. Czas pokaże, być może już za tydzień, czy to jest, e, no właśnie, czy to jest realne, sprawdzalne. No drugi wariant to ten, o którym mówiłem, czyli konsolidujemy tutaj, no i niestety nowy miesiąc otwiera nam poziomy gdzieś tam na górze, gdzieś na dole, no i wtedy będziemy pomiędzy tymi poziomami się po prostu poruszali. Zobaczymy. To tak a propos euro-dolara, no i właściwie dość precyzyjnych poziomów, gdzie oczekujemy odwrócenia.